Teenage Mutant Ninja Turtles, Teenage Mutant Ninja Turtles, Teenage Mutant Ninja Turtles.
Produkcja Tribute Games unowocześnia klasyczną bijatykę, zachowując jednocześnie jej 16-bitową esencję oraz wciągającą rozgrywkę.
Heroes in the half shell and they're green. When the evil Shredder attacks, these turtle boys don't cut 'em no slack.
Hej, z tej strony drunkparis, a wy oglądacie recenzję Teenage Mutant Ninja Turtles Shredder's Revenge wydaną na konsolę PlayStation 5, obie wersje Xbox Series, komputery osobiste z systemem Microsoft Windows, Nintendo Switch, a także poprzednią generację. Tytuł nie jest kontynuacją żadnej wydanej wcześniej gry, a jego oprawa graficzna przypomina starą zręcznościową bijatykę Turtles in Time od Konami, jednak historia nie ma żadnych powiązań. Gra zawiera tylko dwa tryby rozgrywki, arcade oraz story. Tryb zręcznościowy został zaprojektowany tak, aby wrażenia z gry odzwierciedlały jak najwierniej odczucia zabawy z automatów. Podczas rozgrywki mamy określoną liczbę kredytów i nie uświadczymy żadnych punktów kontrolnych czy punktów zapisu we wszystkich 16 etapach. W przypadku, gdy nie posiadamy już punktów życia, gra po prostu się kończy jak na popularnych maszynach. Oczywiście możemy zdobyć więcej kredytów poprzez wysokie wyniki na każdym poziomie i jest to jedyny sposób, aby kontynuować dalszą rozgrywkę. Tryb fabularny przenosi gracza do Nowego Jorku, gdy czwórka głównych bohaterów przygotowuje się do powstrzymania Shreddera i jego kumpli przed porwaniem Statuy Wolności. Choć fabuła toczy się poprzez króciutkie przerywniki filmowe pomiędzy poziomami, sama opowieść nie ma większego znaczenia, służąc wyłącznie jako dodatek do głównego trybu rozgrywki. Tryb ten oferuje także trzy poziomy trudności, dodatkowe wyzwania, takie jak zabicie konkretnego wroga w określony sposób oraz zawiera przedmioty kolekcjonerskie w postaci taśm wideo czy inne specjalne przedmioty. Przechodząc do rozgrywki, sterowanie nie powinno sprawić wielkich kłopotów, a sama walka nie pozwoli na chwilę odpoczynku. Za pokonywanie wrogów odpowiada w zasadzie jeden przycisk, który służył będzie do wykonywania kombosów, łączenia go z wyskokami, a przy dłuższym wciśnięciu pozwala również na wykonywanie ładowanego ataku, co jest bardzo przydatne w przypadku konkretnych wrogów. Gracz może również wykonywać uniki, ślizgać się po ziemi, a także stosować specjalny atak, który można użyć tylko wtedy, gdy mamy zapełniony odpowiedni ofensywny pasek. Oprócz tego ruchy bohaterów pozwalają na chwytanie oponentów, podwójne skoki oraz ataki z powietrza. Jeśli w danym etapie zabawy mamy chwilę wytchnienia, możemy zastosować medytację, aby napełnić konkretny pasek i zadawać większe obrażenia. Co więcej, możemy także drwić z przeciwników, jednak aktywność ta jest dość ryzykowna, ponieważ wystawiamy postać na otwarty atak. Podczas przygody zmierzymy się z różnymi formami wrogów, choć w większości będą to wojownicy ninja, którzy w zależności od poziomu dysponują innym typem broni i w zależności od progresu mogą być coraz trudniejsi. Do tego grona zaliczać się będą również roboty, jak i sprytnie rozmieszczone pułapki. Oczywiście każdy końcowy epizod zakończony będzie potyczką z bossem, sprawdzając umiejętności gracza i testując jego cierpliwość do odpowiedniego wyprowadzania ataków.
Większość poziomów sprowadza się do tej samej mechaniki walki, ale oferują one odpowiednią ilość zróżnicowania względem lokacji. Od czasu do czasu będzie można pojeździć na małych hoverboardach i jest to ukłon w stronę starszych gier, ale także fajny sposób na urozmaicenie zabawy. Wszystkie postacie wyróżniają się trzema głównymi statystykami. Przykładowo Michelangelo jest szybkim wojownikiem z kiepskim zasięgiem, ale potrafi błyskawicznie tworzyć kombinacje. Donatello łatwo powstrzymuje wrogów, wykorzystując swoją broń, ale jest stosunkowo powolny. Natomiast Leonardo to najbardziej wszechstronna postać i nie wyróżnia się niczym szczególnym spośród innych bohaterów. Z reguły postacie są świetnie zaprojektowane i wierne komiksowym odpowiednikom. Oprócz wspomnianych żółwi zagrać możemy bliską przyjaciółką bohaterów, April O'Neil, oraz jeszcze jedną dodatkową bonusową postacią, która odblokuje się, gdy poznamy całą historię. Ciekawostką jest tutaj fakt, iż w trybie fabularnym każda postać awansuje, co pozwala na wykonywanie nowych ataków specjalnych, posiadanie większej liczby żyć lub zwiększenie liczby wyprowadzanych ciosów specjalnych. Produkcję ukończyć można w pojedynkę lub w towarzystwie znajomych zarówno lokalnie, jak i online. Opcja lokalna pozwala na zabawę z maksymalnie 4 osobami, podczas gdy online to możliwość rozgrywki aż do 6 graczy. Niestety na chwilę obecną nie ma możliwości gry w trybie crossplay, która być może zostanie zaimplementowana w przyszłości. Międzyplatformowo grać mogą tylko posiadacze Xboxów oraz PC-ów. Gra jest pełna odniesień do kultowych postaci w serii, jak i odrobinę humoru, który tak bardzo charakteryzował ten tytuł. Graficznie jest to typowy pixel art utrzymany w bardzo kolorowej estetyce, mocno przypominający kreskówkę z 1987 roku, prezentowana w niezwykle szczegółowych sprite'ach 3D w stylu retro, a jednocześnie odpowiednio unowocześniona. Względem oprawy muzycznej jest naprawdę nieźle i nie brakuje symbolicznych już utworów dla tej serii. Efekty dźwiękowe mogłyby stać na nieco większym poziomie. Atakom często brakuje satysfakcjonującej mocy dźwięku, gdy trafia się w przeciwnika, ale ogólnie da się do tego przyzwyczaić. Tytuł jest stosunkowo krótki, główną zabawę można zakończyć w 2, maksymalnie 3 godziny. Co prawda produkcję można ukończyć, rozgrywając całość inną postacią, ale nie wpłynie to na różnorodność zabawy. Teenage Mutant Ninja Turtles Shredder's Revenge to gra, która zachwyci miłośników bijatyk, a w szczególności fanów serii, zawierając wiele ukłonów w tej uznanej już marce.